Dzień dobry Państwu, tak, to jeszcze ja na antenie. No, jak samo Państwo widzicie, nie tak łatwo mnie z ekranu wypchnąć. No cóż, no, frustrat jestem i tyle. Tutaj <clears throat> trzeba by polemikę zastosować w stosunku do tak zwanej za trzeciej, że nie powiem za drugi, prawda? Ale najpierw może zaczniemy, proszę Państwa, od chwalenia, no bo tak brzmi tytuł odcinka. Jak Państwo wiecie, mówiłem, że pan Łukasz Rogalski ze mną wspólnie dokonaliśmy tej małej zbrodni przeciwko żydowszczyźnie, napisząc tą książkę Nowa Sławia. I chcę Państwu powiedzieć, że przypomnieć tutaj, że, bo już to mówiłem, że to jest młody człowiek, dopiero zaczyna studia i no, ojczyzna jak ma takich ludzi, to nie zginie. Żadna. Bo taka przenikliwość, taki spokój, tak umiejętność dochodzenia swego i, że tak powiem, prowadzenia dyskusji, nawet na tematy drażliwe, bo my nie ze wszystkim się zgadzaliśmy. Te elementy, które jakby robiliśmy razem, bo do pewnych to ja mu się po prostu nawet nie wtrącałem. Dlatego, że no po prostu on się bardziej w to wgłębił, a one były istotne, natomiast ja się zajmowałem czymś innym. Ja bardziej historyczne elementy, no to są tylko, żeby mieć jakieś słuszne wnioski w kierunku przyszłości. Ja nie to, że olewam historię, tylko po prostu, bo mnie serce boli, jak ja widzę ją przekłamaną. Ale ja bardziej chcę się koncentrować na wprowadzaniu zmian. I zaraz to wyjaśnimy, proszę Państwa, czym to się różni od tej kołtunerii na przykład właśnie w kierunku jakby porozumienia czy próby dyskusji z tymi ruchami sławskimi, którego nie ma. No. Nie ma zresztą z nikim, z maoistami, z komunistami, z katolikami, no to wiadomo, że z nimi nie ma dyskusji, no bo oni wyznają jakieś wartości, <laughs> antywartości chrześcijańskie, no więc tutaj to już, no jaka nić porozumienia? No kompromis to musi być, że ktoś z czegoś rezygnuje, a jak ja daję akt oskarżenia Biblii, a ktoś mi mówi, że no są jakieś cuda Jana Pawła II, czy no w ogóle, czy że Kościół zrobił coś dobrego dla Polski, no chyba to, że w tym roku tysięcznym to oni tym krzyżykiem prawo-lewo podzielili Sławię i do tej pory tutaj nie można się, pilnują, żeby to nie nastąpiło połączenie, a zadróżanie wcale tutaj nie są lepsi, bo nie widzą tego, że na przykład kreując panslawizm, no to przecież I inne koncepcje, no to jak gdyby, nie wiem, no są za kim? Za imperium, za hegemonią Rosji na podstawie cerkwi, czy siedzenie w mitach. Z jednej panteizm, prawda, wyznają, czyli wielu bogów. No proszę Państwa, no to w ogóle nawet nie ma o czym dyskutować. Wiadomo, że uwielbiają Stachniuka, który przecież nawet nie tchnął mitologii tak naprawdę. No proszę zobaczyć, no. On nie chciał się w ogóle na temat bogów wypowiadać, bo to jest temat drażliwy. I tutaj Brückner więcej ma do powiedzenia, czy Moszyński niż Stachniuk w samych mitach. A co do Stachniuka, przy całym szacunku, ja przepraszam tych, których ten temat nie interesuje, bo wielu patriotów polskich może sprawa właśnie tych slawskich jakichś historii nie interesować i mogą być dobrymi Polakami, ja tego nie wykluczam. Bo ja się, przy całym szacunku, proszę Państwa, no w razie czego to my możemy zrobić konfrontację nawet telewizyjną z władzami za drugi i możemy jechać na wszystkie tematy, tylko proszę powiedzieć, no ale zwartość, żeby była tematyczna, żebyśmy wiedzieli, że te tematy dotykamy czy coś. Nie chodzi mi o przygotowanie pytań, ale ja chcę wiedzieć tematykę i zaczynamy. I możemy 24 godziny dyskutować i zobaczymy, jak z tego wyjdziemy. Od A do Z. Ja się nie boję, bo proszę Państwa, przy całym szacunku dla Stachniuka, to nie jest wyrocznia Boża. Przy całym szacunku, jeszcze raz mówię, też robił głupstwa, mówiąc delikatnie. Zachowanie w czasie wojny, czyli razem z rządem londyńskim to AK, za co był nawet odznaczony, i zwalczanie, po prostu mordowanie stolicy. Po wojnie współpracował z nowymi władzami, później nie wiedział co. Taka jest prawda, nie miał prostej drogi. Natomiast cały szacunek wyprowadzenia myśli filozoficznej, zauważenie zła chrześcijaństwa i podsumowanie jakby wizji. Taka jest prawda. On nie wyprowadził programu Stachniuk. Czyli bardziej na gruncie filozoficznym niż socjologicznym on działał i on ma zasługi, a nam potrzeba opracowania konstrukcji społecznościowych. Nie idei w tej chwili, idei już mamy. I to są słabe punkty Stachniuka. To ja tak mówię o pryncypiach, o zasadach, o głównych rzeczach. Żeby zadróżanie wiedzieli, że się zamykają po prostu w prehistorii. Nie robią nic nowego dla przyszłości. Nie tworzą państwa, nie tworzą Sławii.
I tym się trzeba zająć, proszę Państwa, na poważnie. A Zadruga się tym poważnie nie zajmuje. Ja już tu nie chcę czyli co? Kołtuneria górą, a Zadruga niedorostki. Tak możemy w skrócie mówić, ale nie tylko oni. Nie dlatego, że ja jestem dorosły. Jestem. Bo ja się nie bałem tych poglądów zweryfikować, wyjść i przeanalizować. Tak, ja jeżeli chodzi o etnologię, to znam nawet w krajach Ameryki Południowej, nie tylko w Sławii, jeśli już. Nie są mi obce opracowania tego typu. Także ja troszeczkę wiem na temat ruchów prehistorycznych też. Dlatego właśnie co dla Zadróżan jest PRL? Dobra czy zła? No sami nie wiedzą. No taka jest prawda. PRL zwalczało Kościół? Mówią, że PRL zwalczało Kościół. Na jakiej podstawie? Kiedy? Czym? Czym Kościół był zwalczany? Że budowano nowe kościoły? Trzeba to brać kompleksowo, a nie jakimś wycienkowym czy jakimś hasłem. Patrzmy, co było. Gdyby Kościół był zwalczany, to by był akt oskarżenia Biblii, tak jak ja podałem, akt oskarżenia Talmudu, sądownie byłoby unieważniony Kościół, pozamykane klechy i koniec. Prawnie. To wtedy bym rozumiał, że państwo zwalczało. A jak ktoś celowo sprowokował coś, tak jak później prowokowano, że jakiś pyjas czy jakiś inny Przemek pijany spadł ze schodów i to oskarżono o to władzę, no to jest inny temat. To mówmy o prowokacjach uwiarygadniających niby antyklerykalizm władz. A to jest całkiem co innego. Dlatego właśnie, tak jak teraz, tu pewne rzeczy. Stosunek do Stalina, no więc jak? Zadruga lubi Stalina, nie lubi? No raczej nie lubi. A dlaczego? No bo dlatego, że współczesne władze go nie lubią i od 60 lat on jest nielubiony. A był największym polskim patriotą. I Sławianinem. Może nie był z genów, ale z charakteru. I zrobił najwięcej dla naszej ukochanej ojczyzny. Jest wrednie, niekorzystnie przekłamywany od 60 lat. I Żydzi własne winy na niego zrzucają. I wszystkie nadużycia, poczynając od Berii i Chruszczowa, a poprzez Jelcyna, największego krzywdziciela, również i Gorbaczowa, prawda? Który zniszczył ZSRR. No i teraz Putina, Żyda. To wszystko są Żydzi. Ale jeszcze chciałbym tutaj po prostu do pana Łukasza się odnieść. Serdecznie panie Łukaszu, dziękuję za współpracę i bardzo bym chciał, żeby koło pana skupili się młodzi ludzie i żebyście rozwiązywali dalej kwestie historii i prawdy oraz wprowadzania sławiańszczyzny Na zasadach bioteistycznych, to co podałem, wspólnotowych. To taka uwaga publiczna i publiczne podziękowanie dla tego młodego człowieka, żeby wszyscy tak się garnęli uczciwie do pracy dla Polski i jednocześnie byli na tyle skromni, że nie pchają się na afisz. Bo bardzo dużo można w ten sposób rozwiązać. No a dzisiaj, no to z kim można w Polsce tu pracować? No proszę sobie zobaczyć, no naprawdę nie ma z kim. Ja jestem otwarty, jak Państwo wiecie, ale na pewnych zasadach, bo mnie też tutaj ubliżają różni ludzie podający się za patriotów. No i z kim tu wyzwolić Polskę? Oj, proszę Państwa, każdy, ja mówię, rozejrzyj się, no, czuj się tak, jakbyś był z desantu rzucony tutaj i po prostu nikt ciebie nie zna i ty musisz od początku tutaj kształtować życie społeczne, a nie masz nic, nie masz znajomości, nie masz po prostu pieniędzy, tylko musisz to jakoś starać się w najprostszy sposób rozwiązać, no. Dlatego no, trzeba pewne kryteria ustalić. No proszę Państwa, no, pewne rzeczy już powinny być zamknięte. Ja mówię, no to <laughs> dlatego ja, jak Państwo wiecie, no pewne rzeczy specjalnie. Ja powiedziałem, że prawdopodobnie w związku na te moje poglądy, no to można mnie nazwać największym pieniaczem, kłótnikiem czy konfliktowcem, bo ja się ciągle pytam, kogo ja jeszcze z Państwa nie obraziłem, bo proszę Państwa, tu to nie jest przedszkole, to nie jest piaskownica. Tu muszą lecieć skry. Ja nawet z panem Rogalskim, jak my dochodziliśmy do pewnych rzeczy, to iskry leciały. Oczywiście myśmy sobie nie ubliżali, ale moje stanowisko jest takie, moje tak, ale się z panem nie zgadzam. To było, proszę zobaczyć, no proszę, inaczej się dobrze nie skleci. Pewne rzeczy też trzeba było poczekać, aż ktoś drugi nabierze lepszej optyki. Nie zawsze to było, że on musi coś u siebie zmienić, bo czasami mnie też ten młody człowiek wskazał na coś, co mi pomogło jakby zrozumieć pełniej pewne rzeczy i wyprowadzić pełniejszy wniosek. I tak możemy tylko dojść, dlatego ja się tu nie boję konfrontacji, bo ja, proszę Państwa, w negocjacjach jestem niezły, proszę mi wierzyć. I w międzynarodowych negocjacjach jestem niezły. Ja nie chcę tu pewnych rzeczy mówić, bo jeszcze Państwa przekonam, że naprawdę jestem niezły. Także ja jak mówię coś, to to jest. I dlatego mówię, kto jeszcze raz powie przy mnie o PRL źle, ten dostanie w mordę, no po prostu. I trzeba takiemu szczać w ryj. Bo znaczy, że jest kretyn i prowokacyjnie reprezentuje żydostwo. I tak samo tym białym kołnierzykom, co kochają złoto. I tak ganiają za tymi, <laughs> nie wiem, no.
Za tymi świecidełkami, bo to jak to nazwać? Na tych giełdach, te słupki, to są głupki, co mają ich zielone i czerwone słupki na tych giełdach. I tą sztabką ich, kurwa, zajebać tam tych złotem, tym 10-kilowym. Bo to jest wszystko fikcja i to upadnie. Tylko ja mówię, no oni, gdybyśmy troszeczkę pomyśleli, to oni by nam przynosili do tych zbudowanych stalagów, do tych szop w Auschwitzu. Żydzi, tak, i zostawili to i na kolanach błagali o litość. Gdybyśmy mieli troszeczkę rozumu. My, Polacy. Dlatego ja się nie boję konfrontacji, się nie boję tego plucia, bo proszę Państwa, no ja tutaj nie chcę wychodzić, no, z tymi nazwiskami, ja mówiłem, no. Czy ze Świtoniem przecież pracowałem, czy z Bublem, no to proszę Państwa, no. Znam tych ludzi, bo to raz z Szaniawskim rozmawiałem, ale dopiero wtedy człowiek nabiera, czy z Wyszkowskim, czy z Macierewiczem, czy z innymi. No przecież ja tych ludzi znam w jakimś tam sensie, współpracowałem w różnych organizacjach, wyczuwałem, analizowałem i ja trochę wiem, ich sposób myślenia nawet wiem. Dlatego po prostu ta ich bezczelność, no oni mają takie zadanie, no zapłacą Świtoniowi, on będzie startował jutro, nie wiem no z czego, no. Z frontu obrony Białorusi, pojutrze tam, no tak, no to są tego typu ludzie. Dlaczego wy tego nie rozumiecie? Tak na spokojnie, no ale proszę Państwa, no już było obnażanie, było obrażanie, więc może teraz troszeczkę tak na końcu, no ja w końcu jestem inżynierem i tutaj za mało jakichś technicznych rzeczy mówię, no przeanalizujmy, no to wszystko w tej chwili to jest przede wszystkim za drogie, my spalamy tą energię, to wszystko się dzieje tak niewłaściwie jakby. Ja tak na pierwszy rzut oka mówię, no po co nam samochód pięcioosobowy, jak przeważnie się jedzie w jedną lub w dwie osoby, ewentualnie powinno być z tyłu przestrzeń bagażowa, jakiś taki mały samochodzik, głównie po celach miejskich. Proszę to przeanalizować. Takie dane mają i do tego powinni przyporządkowywać. Dlaczego się do tego nie przyporządkowuje? Ani rodzaj paliwa, ani... Więc tak, przede wszystkim po mieście, no to wiadomo, po zakupy, czyli tak, jedna lub dwie osoby, najwyżej powinien być dwuosobowy pojazd, ewentualnie z dzieckiem, z siodełkiem z tyłu, który można w każdej chwili zmienić na przestrzeń bagażową, no bo po zakupy się jeździ. To jest właściwie cały ten. Jeżeli by była to komuna, to stoi na przykład 3-4 samochody 4-5 osobowe, no bo wiadomo, że na dłuższe jakieś wyjazdy czy coś takiego też jest potrzeba. Z 20 tych dwuosobowych, ewentualnie to byłby taki coś trzyosobowy jakby motocykl jakby kryty do jazdy po mieście dla jednej osoby, do szybkiego pomieszczenia się, prawda, czy coś takiego. Dobra komunikacja miejska, czyli te tramwaje i tak dalej. To wszystko przeanalizować na prąd i ten. Takie badania powinny być robione socjologiczne.
Szybkie przemieszczanie się poza miastem na przykład również, no, brać pod uwagę. No tutaj sprawa tego właśnie w związku z tym, że jestem, wiadomo, no, kolejarzem, no to z wykształcenia, bo w tej chwili przecież nie uprawiam tego zawodu, no to wiadomo, że jest ten problem połączenia tych kontynentów, jak szybko, no to jest ten już projekt tego pociągu magnetycznego, te 8 tysięcy kilometrów na godzinę, żeby jechał w tej próżni pod powierzchnią wody, tam na głębokości gdzieś około 40 metrów, no to już jest między Londynem a Nowym Jorkiem. No dobrze, a teraz Londyn-Pekin. No tutaj by się przydał też jakiś szybki pociąg, może nie tej klasy, nie w próżni, ale no przynajmniej te 1000 kilometrów na godzinę, żeby rozwijał, prawda? No więc takie rzeczy powinny stanąć. Takimi rzeczami się zajmujmy, jakie podtorze, na jakich warunkach. W zasadzie powinien być oczywiście raczej, no mnie się wydaje, na wiaduktach, żeby nie niszczyć środowiska. No. Takie elementy są możliwe do montażu, więc proszę, takimi rzeczami się powinniśmy zajmować. Tak samo sprawy ładunków. Jak przemieszczać duże ładunki szybko. No a tutaj ja mówię, no dla tych wspólnot, no to proszę Państwa, no tutaj to jedno, dwuosobowe pojazdy dobre, nie zajmujące dużo miejsca, nie palące dużo, zresztą tutaj wtedy można by myśleć o tym ładowaniu elektrycznym, czy innych jeszcze rozwiązaniach na wodę i tak dalej. I te rzeczy powinny nas interesować. Ja mówię w sensie racji, no jak nie umiesz się zająć właśnie sławiańszczyzną, to się zajmuj jakąś techniką, składaj wnioski, wymuszaj na nich. Wtedy oni będą musieli działać dla dobra społecznego, żeby ta rodzina była. No kiedy ona się będzie rozwinie? Jeżeli się tutaj nie rozwinie polska rodzina, jeżeli tutaj Polki nie będą rodziły po troje dzieci, nie będą tym zachwycone, nie będzie tej silnej rodziny, tylko dzieci nie wiadomo czyje, no to mogą być kibuce jak w Izraelu, gdzie też to próbowano robić, ale jednak cofnięto się do rodziny, proszę Państwa, bo tam byli ludzie bardziej otwarci. Ja nie mówię, że Żydzi stoją wyżej, tylko oni przez to, że wmawiali im ciągle, że oni są tymi bogami, że reszta narodów są ten, to wymuszało na nich też takie postawy otwarte. To też powiedzmy sobie, ja Żydów nie przeceniam, ale dlatego ja cały czas mówię, że jesteś prezydentem, no proszę to zwrócić uwagę. A nie on się będzie zastanawiał, kreska w prawo, kreska w lewo, co jak ma się obracać. Ludzie kochani, symbolika powinna być przejrzysta, a resztę ludzie sobie podczas różnych świętowań, celebry, obrzędów dorobią, dopiszą, tak jak teraz te 13-metrowe palmy, czy gdzieś ktoś w katolicyzmie wymyślił, że palma ma być palemka jakaś, ktoś coś puścił słowa, oni teraz z tego robią nawet święta. Więc proszę Państwa, no Nad tym się trzeba zastanowić. No ja jako inżynier kolejnictwa, no to mówię, przynajmniej uniknąć tych zderzeń czołowych, to przecież powinna być wyposażona lokomotywa, proszę Państwa, w taki czub ze stali specjalnie wzmocnionej, to na zielono zaznaczone, jednocześnie zderzaki, żeby zostały tak wyprofilowane, ja nie wiem, no to przez badania powinno przejść. Właściwie każda lokomotywa, czy napęd spalinowóz, czy elektrowóz, czy pociągi pasażerskie podmiejskie powinny taki czub mieć, żeby w momencie czołówki zderzenia one się ześlizgnęły, bo jeżeli ten czub byłby wystarczająco ostry, to wtedy musi to się ześlizgnąć. Oczywiście bufory powinny być w miarę kryte, natomiast przy najechaniu na następny pociąg, czy wagon towarowy, czy wagon osobowy, ten czub się wbija, a zderzaki uderzają w zderzaki. Więc to oczywiście należałoby rozpracować i to jest na cały świat pomysł, dla wszystkich pociągów, przynajmniej pasażerskich, również w Japonii i takiej mądrej. To jest bardzo dobry pomysł, bo nawet przy zderzeniu czołowym ten czub zawsze by nie uderzył czub w czub, jeżeli byłby to prawdziwy czub, prawda? Prawdziwy klin. Tylko by się ześlizgnęły i uratowałyby życie, bo po ześlizgu, jeżeli by tutaj dodatkowo te tarcze buforowe były tak skonstruowane, bo one mogą być częściowo odkryte, że ten czub je ścina lub odbija, żeby umożliwić przejazd swobodny, minięcie się, po prostu prześlizgnięcie się jednego pojazdu wokół drugiego. To już skala zderzenia czołowego byłaby niższa nawet, proszę Państwa, w Szczekocinach. To tak a propos, że ja chcę powiedzieć, że również nie zajmuję się rzeczami, które wymagają koncepcji również technicznej. No, czyli kłóćmy się na każdy temat. Bardzo chętnie. Dziękuję Państwu.